Pytania tak lub nie, tylko i wyłącznie tak lub nie. Chyba że no.
Muszę patrzeć Piotrkowi w oczy, po tym telefonie trochę się czuję taki, że świruję,
Ale możecie patrzeć sobie w oczy, jeżeli chcecie.
Weź,
świruję.
Ogólnie nie
kurwa, nie róbcie ze mnie, kurwa, jakiegoś...
Nie wnikam w jakieś twoje te, ale po prostu taki, wiesz.
Nie róbcie ze mnie jakiegoś...
<laughs>
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja pierdolę.
Marcin. Jestem bardziej inteligentny od przeciwnika.
Tak.
Mam większe umiejętności od przeciwnika.
Tak.
Mam mocniejszą psychikę od przeciwnika.
Tak.
Lepiej mi w Fame niż w KSW.
Tak.
Bałem się o moją przyszłość w świecie MMA po walce z Kasjo.
Nie.
Jestem najlepszy spośród wszystkich zawodników Fame i nikt nie jest w stanie mnie pokonać.
Muszę powiedzieć, kto jest. No. Kto jest z wielkich kolosów u nas?
Z wielkich kolosów?
No.
Co Piechowiak?
Radzikowski.
Radzikowski.
Ja.
Bo rozumiem, że tutaj ten.
Nie, nie, nie wiem, nie, nie. Mogą, jakby mnie trafili, to mogą mnie pokonać. Ja jestem tylko człowiekiem.
Dobrze. Chciałbym jeszcze wrócić do KSW i pokazać, na co mnie stać.
Tak.
O wiele bardziej interesuje mnie świat freak fightów niż walk zawodowych.
Tak.
Szeliga zaskoczył mnie tym, że...
Chociaż, wiesz co? Powiem ci tak. Interesuje nie, ekscytuje tak.
Okej. Szeliga zaskoczył mnie tym, że chciał się ze mną pogodzić.
Nie.
Okej.
Nie zaskoczyło mnie to.
Myśmy się, kurwa, nawet nie pokłócili, kurwa.
Nie zaskoczyło mnie to.
Dobrze, teraz Piotrek.
To